Sa k ap pase la a?
Sa k ap pase la a? Nou ta fèt pou n al gade sa k ap pase nan tinèl la.
Kout tonnerre! Run,
Sa pa bon menm, menm, menm!
Gade yon manman lobey!
Popatrz tylko na to. Widzisz? Co za skurwysyny.
Chciałbym dostawać dolca za każdym razem, gdy nienawidzisz skurwieli.
Myślisz, że to zabawne? Rozejrzyj się. Zobacz, co zrobili z tą dzielnicą.
To co? Teraz opowiesz, jak to zamierzasz rozjebać Arasakę.
Powiem, że gardzę drobnymi złodziejami, którzy myślą, że wizyta w Afterlife czyni z nich buntownika. Wydaje ci się, że rzuciłeś wyzwanie Arasace, ale oni potraktowali cię jak śmiecia i zostawili na wysypisku.
No, wyrzuć to wreszcie z siebie. Przecież widzę, że coś ci chodzi po głowie.
Cały czas próbuję cię rozgryźć. Chcę wiedzieć, z kim mam do czynienia. Na początku myślałem, że po prostu masz pecha, ale obserwowałem cię i już wiem, gdzie tkwi twój problem. Jesteś chłopakiem z Badlandów i całe życie polegałeś na wsparciu rodziny. W Night City stałeś się nikim. Możesz co najwyżej okradać kosiarzy.
Straszny z ciebie chuj.
A z ciebie straszna pizda. Może w gruncie rzeczy tworzymy dobraną parę.
Sporo wiesz na temat mojej przeszłości.
Miałem przebłyski twoich wspomnień tak samo jak ty moich.
Boję się, że przyjdzie taki moment, gdy twoje wspomnienia będę traktował jak swoje własne.
Kurwa! Jeśli to działa w obie strony, to będę musiał żyć ze świadomością, że dałem się wyruchać Deshaunowi.
Czy to będzie niezauważalne? Czy kiedyś będę się dziwił, jak mogłem bać się tej zmiany?
Wiem tylko, że najgorsza rzecz, jaką można zrobić człowiekowi, to zabrać mu tożsamość.
A jak się żyje w moim ciele?
Masz chujowe nawyki. Cały czas czuję się do czegoś zmuszany. Jest też wkurwiający lag pomiędzy widzeniem i dotknięciem. Gdy bierzesz do ręki kubek, mijają wieki, zanim poczuję ciepło kawy. Kiedyś odpalałem jednego szluga od drugiego. Teraz cały czas jestem na głodzie nikotynowym. Stopniowo się przyzwyczajam, ale jest parszywie.
Powiedz, czego ode mnie chcesz, ale tak naprawdę.
Musisz mi pomóc załatwić porachunki z Arasaką. Tylko tyle.
Chcesz dokopać Arasace, ja nie chcę umrzeć. Wygląda na to, że obaj mamy jasno sprecyzowane cele.
Na dodatek zbieżne. Ty potrzebujesz dotrzeć do Mikoshi, żeby się uratować. Ja, żeby je zniszczyć.
A ty znowu swoje. Chodźmy do Mikoshi, zastrzelmy system.
Powiem ci, dlaczego chcę zniszczyć Arasakę. I powiem to tylko raz. Chcesz usłyszeć?
Powiedz.
Widziałem, jak korporacje zabierają farmerom wodę, a potem ziemię. Jak zmieniają Night City w maszynę do łamania ludzi. Do drenowania ich z pieniędzy, ze szczęścia, z marzeń. Od dawna kontrolują nasze życie, a teraz chcą sięgnąć po nasze dusze.
Jeśli dobrze się zastanowić, to możesz mieć rację.
Wi, gówno wiesz i gówno rozumiesz. Ja wydałem im wojnę nie dlatego, że uwiera mnie kapitalizm i nie z żalu za dawną Ameryką. To jest wojna ludzi przeciw systemowi, który wymknął się spod kontroli. Walka z pierdolonymi siłami entropii. Rozumiesz?
Zrobię wszystko, żeby ich pokonać. Jeśli trzeba będzie zabijać, to będę zabijał. Jeśli będę potrzebował twojego ciała, to wezmę je sobie. Kurwa. Jeszcze nie rozumiesz. Ale przyjdzie na to czas.
Vi, słyszysz mnie?
Tak, kimkolwiek jesteś.
Czyli się udało. Nazywam się Song Somi. Mów mi po prostu Songbird. Wiem, kim jesteś. Wiem o twoim problemie. Mogę uratować ci życie.
Okej, Songbird. Masz moją uwagę.
Cieszę się. Na pewno masz wiele pytań. Wkrótce odpowiem na wszystkie. Ale najpierw musisz się dostać do Dogtown, odciętej dzielnicy Night City.
Dogtown. Miasto w mieście. Niektóre klany próbowały handlować na tamtejszym czarnym rynku. Rzadko kto wychodził na tym dobrze. Czasami nie wychodził w ogóle.
Ty nie powtórzysz ich błędu. Odpowiedz. Wiem, że tam jesteś. Odpowiedz. Wiem, że tam jesteś. Jesteś tam?
Zgoda, Songbird. Nie wiem, o co tu chodzi, ale zaryzykuję.
Dziękuję. Nawet nie wiesz, jak bardzo. Bądź jak najszybciej przy głównej bramie Dogtown. Skontaktuję się z tobą.
Albo to jakaś ściema, albo szansa.
Umowa to umowa, nie możesz się wycofać.
Ale sytuacja się zmieni.
Ale dalej jesteśmy w Pacyfice, tak? Będziesz dbać o swoich, nie będziesz oszukiwać swoich. To są dosyć proste zasady, kurwa.
O!
Wiesz, że to już równo 50 lat od zatopienia Haiti.
Rzeczywiście, ojciec Claire coś wspominał. Liczy miesiące, jakby to coś znaczyło.
Dziwisz mu się? Dom, w którym się urodził i wychował, jest teraz na dnie oceanu.
Oni nie umieją zapomnieć, a powinni. Teraz Haiti to oni i ich dzieci, i Pacyfika.
Czasem zastanawiam się, czy my potrafilibyśmy zapomnieć na ich miejscu.
Nie mielibyśmy wyboru. Zapomnieć o kataklizmie znaczy iść do przodu. Żyć.
I nie wyciągać żadnych wniosków.
Cześć!
Tak?
Słyszałem, że Netwatch ostatnio bywa w twojej okolicy.
Nie wiem, o czym mówisz. Co gorsza, to, o czym nie wiem, sprawiło, że Voodoo Boysi mieli problemy. Na tyle duże, że zużycie prądu w dzielnicy spadło o połowę.
Martwisz się o Voodoo Boysów? Mr. Hands altruista?
Martwię się o status quo i martwię się, gdy ktoś wprowadza w mojej dzielnicy chaos, V. To nie służy interesom.
A jak do tego doszło, że Pacyfika stała się twoją strefą wpływów?
Powiedzmy, że lubię z przegranych spraw robić sprawy wygrane.
Pacyfika jest przegraną sprawą?
Już nie. W Pacyfice dzieje się teraz więcej, niż ludziom się wydaje.
Kiedy się spotkamy? Tak twarzą w twarz.
Nigdy. Jutro. Kiedy będziesz naprawdę przydatny. Zobaczymy.
Czyli przyjaciół nie szukasz.
Wi, dam ci to, czego nie da ci żaden przyjaciel. Szczerość. I to zawsze.
Muszę kończyć.
Tak. Nie marnujmy czasu.